Czuwaj! Nazywam się Paweł Bolechowski i dzisiaj pokażę Ci, dlaczego warto dołączyć do piątej rabczańskiej drużyny harcerzy GORCZANIE. Przede wszystkim są to przyjaciele. Kiedy dołączycie do drużyny, zostaniecie postawieni przed wyborem, wyborem zastępu. Wraz z zastępem będziecie walczyć z innymi zastępami na wyjazdach drużyny, takich jak biwaki czy obozy. Ze wszystkich przygód, jakie przeżyjecie w harcerstwie, największą będzie obóz. Będziecie musieli rozbić namiot i zbudować pryczę.
Żeby prycze się trzymały, należy z- wykonać zaciosy dopasowane do rozmiarów belek, tak aby się nie zsuwały.
Na ostatnim biwaku drużyny byliśmy wraz z drużyną na Luboniu Małym i musieliśmy tam sobie zbudować szałasy, takie, w których przespalibyśmy deszczową noc. Taki szałas wygląda następująco. Mamy stelaż z długich, długich gałęzi i na tych gałęziach tworzymy powłokę przeciwdeszczową. Najczęściej z mniejszych gałęzi oraz mchu, a czasami z plandeki.
Na takich biwakach y, gotujemy samodzielnie nad ogniskiem. Y, Zastępy, każdy zastęp przygotowuje inny posiłek dla całej drużyny. Mój zastęp w tym roku przygotowywał śniadanie. Zrobiliśmy jajecznicę na ognisku dla każdego członka drużyny.
Mąka, woda, cukier, nie cukier, tylko jajko. E, na to sos pomidorowy wykonany z sosu pomidorowego czosn- z czosnkiem oraz oregano i bazylią, a na to mozzarella.
Na obozie uczymy się nowych umiejętności, takich jak pierwsza pomoc, rozpalenie ogniska czy strzelanie z wiatrówki. Dlatego warto dołączyć do piątki.